Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest moja świeżuchna opinia na temat filmu The Lego Movie, Lego Przygoda. Zacznę od tego, że film widziałem w 2D i w multiplexie. Kiedyś z jakiegoś powodu te tłumy ludzi, niesamowicie drogie napoje i popcorn. To ciągłe szeleszczenie popcornu i mlaskanie słyszane na całej sali było dla mnie czymś niezwykłym i magicznym. No a teraz mnie to wszystko wręcz przeraża. Chociaż nie, może to za duże słowo, po prostu jest to niezmiernie irytujące i mam wrażenie, że cel główny wizyty, czyli obejrzenie filmu, schodzi troszeczkę na drugi plan. Ale do meritum. Lego Przygoda to jest film, który możemy odebrać na trzy diametralnie różne sposoby. A są to kolejno punkt widzenia dziecka, punkt widzenia rodzica, który przyszedł z dzieckiem i nie ma najmniejszej styczności ze środowiskiem dorosłych fanów Lego i ostatnie, punkt widzenia Afola. A uszczegóławiając, punkt widzenia kolekcjonera klocków, czyli mój punkt widzenia. Punkt widzenia dziecka. Film jest naprawdę świetny, dobrze zrobiony, ma niesamowite efekty specjalne wykonane w całości z klocków, czyli jeżeli coś się pali, to pali się klockowym płomieniem. Jeśli coś wybucha, to wielką ilością białych, zaokrąglonych klocków. Świat opowieści nie jest światem wyizolowanym z prawdziwych klockowych realiów, jakie obowiązują w tradycyjnym pudle z klockami. Czyli występują tutaj mazaki, zgubione zużyte plastry, waciki do uszu. Słowem można z powodzeniem pomyśleć: ej, mi też do klocków kiedyś wpadł taki plaster! Punkt widzenia rodzica. Bajka bez przemocy. Bardzo pozytywna, ciekawa, dobrze zrealizowana, nawet da się to oglądać i co najważniejsze, nie emanuje z tego filmu głupota, tak jak z co po niektórych filmów animowanych. No i na koniec, punkt widzenia Afola. Nie mam żadnych zarzutów do kwestii technicznych, tylko od początku nie byłem pewny, dokąd tak naprawdę zmierza fabuła. Wszystko wyglądało na taką gigantyczną pochwałę kreatywności. Na sposób przekazania młodej widowni, że klocki dają naprawdę duże możliwości konstrukcyjne, że można budować nie używając instrukcji, że to, że nie mamy opon, nie oznacza, że nie możemy zbudować bolidu. Ale potem na końcu i nieoczekiwanie wyłoniła się z tego Myśl przewodnia, która tak właściwie jest krytyką Afoli. Krytyką budowania czegoś konkretnego. I w tym momencie niestety już nie obejdzie się bez spoilerów i wszystkie osoby, które nie oglądały jeszcze tego filmu, mają zamiar go obejrzeć, powinny w tym momencie zastopować ten materiał i wrócić do jego oglądania najwyżej, kiedy już Lego Przygodę obejrzą. Otóż okazuje się na końcu, że cała przygoda Emmeta, cały ten świat to była tak naprawdę historia dziejąca się w głowie małego chłopca, który bawił się zabawkami, a tak naprawdę wielkimi, wypasionymi modelami miasta Dzikiego Zachodu, stworzonymi przez swojego ojca Afola. I na podstawie rozmów, które się wywiązały w momencie, w którym ojciec wrócił i zobaczył, co dzieciak nawyrabiał, można by było wywnioskować jasną i klarowną sugestię. Nie klej tych klocków, te klocki nie są po to, żeby je kleić, te klocki nie są po to, żeby je ustawiać w określonych miejscach, te klocki nie są po to, żeby miały sens. Te klocki nie są po to, żeby budować te wielkie, wypasione wieżowce. Co z tego, że się nikt nie zastanowił nad tym, że nie ma instrukcji umożliwiających zbudowanie takiej wielkiej wieży? Co z tego, że nikt się nie zastanowił nad tym, że tak naprawdę konstrukcje tego człowieka, tego starszego człowieka tak też były kreatywne. One były bardzo kreatywne, ponieważ stworzył coś własnego, coś, co nie jest zestawem Lego. Wyposażył własne biurowce, stworzył własne budynki, ustawił tam wybrane przez siebie ludziki. Wszystko skompletował, wszystko przemyślał, sprawił, że wszystko jest idealne, że wszystko jest zachwycające, że wszystko jest wspaniałe, jak zresztą mówią nam plakaty tego filmu. Ale nie! Klocki nie są po to! Won stary dziadu od tych klocków! Tu nie chodzi o to, żeby to miało sens, nawet jak jesteś kreatywny. To w momencie, w którym już stawiasz dwa identyczne wieżowce obok siebie, to jest źle. W momencie, w którym to ma sens i to przemyślałeś, to jest źle, bo tu nie chodzi o to. Tu chodzi o to, żeby dać dzieciakowi zrobić ze wspaniałej śmieciarki jakiegoś mecha z kosmosu i walczyć tym z głową pirata przyczepioną do jakiegoś dziwacznego robociego szkieletu zrobionego z jakiegoś rekina i z jakiegoś kołowrotu. Pfu, koła sterowego. Tak, panowie, ja wiem, że ten film mnóstwu osobom się podobał. Ja wiem, że te dzieciaki, które wychodziły, były zachwycone. Ja się nie dziwię. Ja polecam wam wysłać na to swoje dzieci. Jeżeli jesteś rodzicem, który nie interesuje się klockami i jakimś cudem postanowiłeś obejrzeć ten mój materiał i dotrwałeś do tego momentu, to tak, polecam ci, wysyłaj tam dziecko. Ale ja, maturzysta prowadzący od ponad 2 lat w internecie kanał O klockach subiektywnie widzę w tym filmie tylko i wyłącznie pogłębienie stereotypu, który najlepiej ilustruje wypowiedź dziecka, które te klocki składało, które wymyśliło według filmu całą historię Emmeta. Ale przecież na opakowaniu jest napisane do 14 lat.
Reasumując, produkcja byłaby naprawdę świetna, gdyby tylko skończyła się tak, jak się zaczęła, czyli w świecie klocków. Bez niepotrzebnego nawiązania do świata realnego, tym bardziej jeżeli zostało to okraszone tak idiotycznym morałem. W świecie klocków jest przecież miejsce i dla wariactw tworzonych przez dzieci, i dla porządnych modeli tworzonych przez fanów dorosłych. Dlaczego te dwie rzeczy mają sobie zaprzeczać? Dlaczego te dwie rzeczy mają ze sobą walczyć? To by było na tyle na dzisiaj. My widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się!